Maciek, co my tutaj robimy? Co to w ogóle za gromada jest, powiedz mi?
Gromada młodych piłkarzy.
Gromada młodych piłkarzy to są czempiony, którzy wygrali tyle tournaments, to się w głowie nie mieści.
Trzy pod rząd.
Trzy pod rząd. Może byś przedstawił swoje statko.
O,
To będzie trudne, nie?
Będzie trudno.
Zaczynamy od pierwszego.
Mały Dave.
Mały Dave? Dave, powiedz coś, mały Dave. Say something.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ile bramek miałeś?
Dwie.
Na którym meczu?
Na trzecim.
Dobra, idziemy dalej.
Kevin.
Dzień dobry.
Kevin, na jakiej pozycji grasz?
Defense.
To jest obrońca White Eagles. Idziemy dalej.
Dzień dobry. Gram z przodu.
Napastnik, tak?
Mhm. Strzeliłem 5 bramek na całym turnieju.
5 bramek, proszę bardzo. To jest prawdziwa gwiazda. Idziemy dalej.
Dzień dobry. Gram na defense.
Obrońca, obrońca to jest ten, któremu nikt bramki nie strzelił, tak? Trzymałeś cały czas, żeby nam bramek nie strzelili, tak?
Tak.
Dobra, lecimy dalej.
Dzień dobry. Ja gram na pozycji na defense.
Następny obrońca. Dlatego nikt nam nie może strzelić bramek. Taka jest prawda, tak? Mamy najlepszą obronę na świecie, tak? You can say in English.
Hi. I play defense, okay.
Następny obrońca.
Cześć. Gram pomoc.
Mamy pomocnika tutaj. Jak masz na imię?
Alex.
Alex.
Mam na imię Mateusz, gram w środku też.
Mamy Mateusza, pomocnik.
Ja jestem Sebastian i ja jestem na midfield.
Następny pomocnik. A tu już poznaję.
Ja jestem Justin i ja gram pomocy.
Pomocy, ale czasami w obronie też, tak? I w ataku?
Tak.
Czyli jesteś uniwersalny, tak? W zależności, gdzie trener się ustawi, tak?
Ja nazywam się Jaś i gram większość czasu na pomocy i czasami w obronie gram.
W obronie, ale gdzie lubisz bardziej grać? Obrona czy pomoc?
Pomoc, pomoc.
Pomoc? Dlaczego?
Bo pomoc bardziej się gra.
Jest bardziej uniwersalne, tak? Że przechodzisz do ataku czasami?
Tak.
Dobra, idziemy dalej.
Hi, I'm Bryce and I play right defense.
Right defense, right? Always on the right. You going on the left side or not?
Just right defense.
Right defense because you right is much better than left?
Yeah.
Się nazywam Piotrek i gram lewą obronę.
Lewa obrona, Piotrek. Idziemy dalej.
Ja jestem Justin i ja gram defense.
We got another one, Justin, who's playing defense.
Cześć, jestem Andrzej, ja gram środek pomocy.
Środkowy pomoc, jesteś takim stoperem, tak? Uniwersalnym stoperem, tak?
Tak.
I ty musisz pilnować, żeby żadni napastnicy nie przeszli na naszą stronę, tak?
Tak.
Okay, we got next one.
I am Cross. I'm the backup goalie and I play defense.
I saw you many times as a best goalkeeper. Well, replacement, right? But you like playing defense or playing the goalkeeper?
Yeah.
Which one is better, goalkeeper or defense?
Goalkeeper.
Goalkeeper. Okay, we got another one goalkeeper.
Ja się nazywam Michał, ja jestem pierwszym bramkarzem. Pierwszym, co gram.
Michał, ale ty czasami grasz w ataku i strzelałeś parę bramek. Powiedz to, jak to było.
No, bo coach mnie wypuszczał, jak on grał w bramce, ale to było wcześniej, teraz to będę cały czas grał w bramce.
Tylko koncentrujesz się na bramce, tak? Dobrze, idziemy dalej.
Dzień dobry. My name is Mark and I play right midfield.
Right midfield, Mark, thank you very much. Do you like playing that position or you want to go on the left or that's going? You okay with that?
Yeah.
All right.
Nie,
Cześć, jestem Wiktor i ja gram na prawym atak.
Prawy atak. Ile bramek strzeliłeś?
Jeden na turnieju.
Dobrze, gratulujemy wszystkim. To była cała drużyna White Eagles U-11. A, no, chłopcy, jak jest przed meczem? Co robicie zawsze? Jak to wygląda? Macie jakiś swój? Okej?
One,
One, two, three.
Dziękujemy bardzo z Wanda Park, Max Ciszek.
Chcemy czytać.
Włączamy kamerę? Nie, nie, nie włączamy, nie?
Nie.
Nie?
Będziemy grali scrimmage.
O, scrimmage będziecie grali, come on.
You
Dobra, kto jest najlepszy napastnik? Justin, powiedz to. Nie nagrywamy teraz, my sobie, wiesz, robimy ten. Michael jest najlepszy?
Michael, no Michael.
Gdzie jest Michael?
Michael Jasiewicz.
Michael, ty jesteś bramkarz, co jest? Kurwa? Jak możesz być najlepszym napastnikiem?
Bo gram czasami. Na ataku. Rzadko, ale gram.
Jest bardzo szybki.
Dobra. Będziecie grali w pierwszej drużynie White Eagles, czy nie?
Tak. Tak. Ja.
I wygrywamy wszystko, nie?
Troszkę, nie, troszkę jest.
Polska górą, nie? Ale nie jesteście zmęczeni czasami, jak was rodzice tu przywiozą, nie? Tego trzeba grać, nie? Trener, jak strzelacie rzuty karne, czy strzelacie do tego, to wam piłkę kopie tak daleko, widziałem to. To chyba niedobry ten trener, nie?
Fajny, fajny. Fajny, spoko.
Fajny? Dobra, zróbmy tak, kto jest dla was najlepszym piłkarzem? Ronaldo. Ronaldo?
Tak.
Ronaldo.
Smolarek.
Smolarek. Ty wyglądasz jak Smolarek, nie? Dalej, kto?
Cesc Fabregas.
Dobra, dalej.
Boruc.
Artur Boruc?
No.
Bramkarz?
No. Twój chyba. Tomasz Kuszczak.
Tomasz Kuszczak jest lepszy chyba, nie?
No. He's not even in the...
Rasiak, ludzie, Rasiak.
Rasiak, come on, Rasiak jest niedobry. Mówią, Załuska jest dobry, mówią na niego drewno. What's the best soccer player in the world?
Ronaldo.
Ronaldo. The best soccer player in the world?
Messi.
Messi, Messi!
Messi!
Okay, the best soccer player for White Eagles?
Jaś Luskowski.
Jaś Luskowski, okej.
Michael! Michael! Michael jest najlepszy na drużynie!
Okej, Michael, włączymy kamerę, teraz zrobimy wywiad, teraz taki ekskluzyw z tobą, dobra? Okej? Włączamy kamerę. Powiedz, dlaczego dla White Eagles, nie? Włączamy kamerę? Okej, idziemy.
Gram dla White Eagles, bo lubię najlepiej i mogę swoją religię mówić po polsku i tak. I bo mój tata grał od jak był mały i chciałam jeszcze dalej grać na White Eagles, żeby...
No ale powiedz mi, czemu wybrałeś pozycję jako bramkarz, nie jako napastnik?
Nie wybrałem, bo jeden mecz grałem na napastniku i chciałem się zmienić na bramkarza, coach nawet nie wiedział, czy włożyć mnie. Włożył mnie, ja tyle bramek zblokowałem, że i mówił, i stąd, bo miałem, ja myślę, 8 lat, jak zaczynałem grać.
Dobra, czyli White Eagles wygra wszystkie turnieje, tak?
No.
Dobra, dziękujemy za wywiad, a teraz robicie crazy wszystko.
Teraz Traverse City do wygrania! Polska górą! Polska do boju!
Brawo!